Siema wszystkim. Dzisiaj będzie filmik pod tytułem porównanie dwóch modeli John Deere z serii pięć E. Nowa wersja, a starsza wersja. Przede wszystkim to wygląd. Od razu rzuca się w oczy nowa maska. Jest dużo ładniejsza. Dużą zmianą w nowej wersji jest panel sterowania, który jest dużo wygodniejszy niż w starym modelu. Nowa wersja posiada już załączanie przedniego napędu przyciskiem. W starej wersji załączamy napęd linką. Nowa wersja posiada przyspieszacz, tak zwany półbieg. W starej wersji, jak widzicie, nie posiada skrzynia żadnego półbiegu ani przyspieszacza. W nowej wersji modelu mamy już siedzenie pneumatyczne, które jest o wiele wygodniejsze niż w starej wersji. Nowa wersja posiada także dużo wygodniejszy gaz ręczny, elektryczny. W starej wersji wygląda to tak. Gaz jest niewygodny, ciężko chodzi i potrafi sam się odpuszczać w dół podczas pracy. W nowej wersji już mamy zrobione trochę lepiej światła. Kiedy chcę, włączam światła z przodu na kabinie, z tyłu są rozdzielone i nie muszę włączać świateł pozycyjnych ani drogowych. I to jest dobre rozwiązanie. W starej wersji mamy podłączone światła kabinowe na jeden przycisk, zapalają się wszystkie z tyłu i z przodu naraz. A żeby je załączyć, musimy najpierw włączyć wszystkie światła mijania, pozycyjne, drogowe i dopiero się zapalają światła na kabinie. Nie wiem, kto to tak zrobił, ale jest to beznadziejne rozwiązanie. Gaz nożny w starej wersji, jak widzicie, jest mechaniczny, trochę śmieszny, ale nie jest źle. W nowej wersji ciągnika mamy już gaz elektryczny. W nowej wersji mamy już dużo lepiej umieszczoną wycieraczkę przednią. Wygląda to dużo ładniej.
W starej wersji, jak widzicie, wycieraczka jest wysoko na szybie. Czasami to denerwuje i przeszkadza w niektórych pracach. No i brzydko wygląda. Nowa wersja posiada już w ogóle całkiem inną pompę, jest to pompa elektryczna. Stara wersja pompy jest już mechaniczna, jest dużo gorsza. W nowej wersji jest bardziej ciągnik dynamiczniejszy, całkiem inaczej się zbiera. W nowej wersji możemy już wziąć dwie pary gniazd hydraulicznych. W starej wersji nie pamiętam, ale chyba tylko można było jedną parę wziąć. W nowej wersji już mamy całkiem inne gniazda. Mamy spływ na olej, który nie za bardzo działa, bo jest źle zamontowany. No ale jest. W starej wersji, jak widzicie, nie ma nic. Są zwykłe gniazda, bez żadnego spływu. Nowa wersja posiada już oryginalnie tłumik na prawym słupku ciągnika. Nie przeszkadza to w pracy. No i jest oryginalnie zrobione. Dużo lepiej jak w starej wersji. W starej wersji tłumik mam zrobiony na lewym słupku. Tłumik był robiony na życzenie, bo firma sama mi go montowała, przestawiła, bo nie było możliwości inaczej zrobić. Albo byłby z tej strony, obok maski, albo pod spodem. No niestety pod spodem to by była porażka. W starej wersji były montowane lusterka nierozsuwane. W nowej wersji mamy już rozsuwane w standardzie. Nowa wersja ciągnika ma już D P F. Niektórzy powiedzą, że niestety, ale mi on nie przeszkadza, dopóki się nie zepsuje. W nowszej wersji macie tak samo już zrobione siatki, które zbierają brud. Tutaj, jak widzicie, już nie ma tyle napchanej elektroniki, no ale też nie mamy siatek ochronnych. Cały brud idzie w chłodnicę, nawet tam widać już słoma się zbiera, będę musiał to wydłubać. Porównywałem dwa ładowacze do siebie. W tamtym roku podnosiłem nawozy, yy, paletę, waga tysiąc dwieście kilo i stara wersja ciągnika podniosła na wysokość podłogi w przyczepie i już miała problemy podnieść to wyżej. Nie wiem, czy to jest hydraulika już słabsza trochę, W nowej wersji w tym roku podnosiłem też tysiąc dwieście kilo i bez problemu sobie radził, musiałem powoli podnosić, bo po prostu tej palety nie czuł. Podniósłbym ją pewnie do samej góry, tak jak teraz jest podniesiony. Nie wiem, czy jest po prostu lepsza hydraulika zrobiona w nim, czy ten ładowacz lepiej sobie radzi po prostu. Jednak oryginał to oryginał, nie? Jak widzicie, silnik pracuje na obrotach dwa tysiące z prędkością czterdzieści jeden i sześć. Silnik jest podczas jazdy oszczędniejszy na przyspieszaczu. Jest dużo lepsza robota i oczywiście jest dużo ciszej w kabinie. Dużo bardziej się przyjemnie jeździ, jak nie wyje ciągnik. Starsza wersja, jak widzicie, osiąga tylko trzydzieści pięć i sześć na godzinę. Bez przyspieszacza jest to taka prędkość maksymalna. Obroty dwa i pół tysiąca na godzinę. No i niestety jest dużo głośniej w kabinie. Ciągnik jest przez to też mniej oszczędny. W nowym modelu podczas hamowania załącza się napęd z przodu. Hamuje ciągnik na cztery koła, dając dużo większą siłę hamowania. W starej wersji niestety tego nie ma. Stara wersja ciągnika nie posiada takiej funkcji. Nową wersję ciągnika pięć E uważam za dużo lepszą, dużo bardziej dopracowaną. I oczywiście silnik jednak jest inny i jest dużo dynamiczniejszy. Stary model jednak jest troszeczkę bardziej taki toporny. Ma ze wszystkim ciężej. Nowsza wersja jest dużo lepsza moim zdaniem. Wygodniejsza, cichsza w kabinie. Silnik chodzi ciszej, pracuje wszystko dużo lepiej. A jak będzie za parę lat, to się okaże.